Kolejny przykład na to, dlaczego wykonuję szlify i polerki rur. Dlatego można byłoby złożyć zawieszenie tak, ale zobaczcie, jak one wyglądało. Mówimy tu o rurach tak zwanych ślizgowych, ja na to mówię, bo to nie jest cała laga, to jest rura ślizgowa, po której pracuje goleń, tak? I dlatego mówię na to rura ślizgowa. I teraz zobaczcie, jak ona wygląda w miejscu, gdzie chodziła panewka i uszczelnienia pyłowe i olejowe. Rysa na rysie. Co prawda to nie jest wyczuwalne pod palcem, ale no tych rys jest naprawdę przeolbrzymia ilość. No jest tu ich ogrom, dosłownie jest objechana dookoła, tak? To teraz zobaczcie, to jest to samo miejsce, bo one leżą w tej samej pozycji. To teraz zobaczcie, jak wygląda ta pozycja tu, w tej rurze. A ona wyglądała identycznie. Jednolita powłoka. Zresztą widać, nawet się bardziej lśni. Jednolita powłoka. A tutaj rysa na rysie. Dlatego wykonuję jeszcze, jeżeli trzeba, szlif powierzchowny, jak to się mówi, i później polerkę, bo sama polerka tu by nic nie zdziałała, wszystko by było widoczne, jeszcze by te rysy bardziej uwidoczniła, bo sama polerka tak działa, jeszcze by je bardziej uwidoczniła, a zrobiony szlif przed polerką powoduje to, że takie rysy wszystko znika. I teraz doprowadzę tą do ładu, tak samo jak tą, i będzie można montować nowe uszczelnienia i jest duża, większa pewność, że to dłużej podziała i nic tutaj szybko nam nie puści.